Legendarna scena z obrusem w Grinchu to temat, który budzi spore kontrowersje, ale oto co faktycznie się wydarzyło. W scenie montażowej Grinch szuka stroju na miejskie uroczystości i chwyta obrus ze stołu zastawionego naczyniami, garnkami i innymi przedmiotami. Według popularnej wersji Jim Carrey miał po prostu zrzucić wszystko ze stołu razem z materiałem, ale przypadkowo wykonał perfekcyjny trik z obrusem. Szarpnął tkaninę w dół z taką techniką, że wszystkie naczynia zostały idealnie na miejscu. Zaskoczony efektem wyszedł z kadru, po czym wrócił wściekły i zrzucił wszystko ręcznie, a na koniec przewrócił cały stół. To miała być czysta improwizacja. Sceptycy sprawdzili oryginalny scenariusz i potwierdzili, że cała sekwencja, włącznie z trikiem i wywróceniem stołu, była zapisana na osiemdziesiątej piątej stronie. Sposób, w jaki Carrey ciągnie obrus, sugeruje, że świadomie wykonywał trik, co wymaga precyzyjnej techniki i prawdopodobnie wielu dubli. Prawda pewnie leży gdzieś po środku. Możliwe, że scenariusz zakładał zrzucenie naczyń, ale Carrey zaproponował lepszy pomysł z trikiem, który został zaakceptowany i wyreżyserowany.